Let the body hit the floor! Drowning Pool, Slipknot, Duality, Marilyn Manson, Kaboom. Na co dzień to miewam raczej słomiany zapał, choć czasem z deczku włączę w porywach gniew, płonę ogniem pustyni, jakby pod rękę prowadziła mnie Nachel i Fria. Lecz doszedłem do perfekcji, by tych wszystkich laików wkręcić, że to schizofrenia! Nie martw się o innych, lepiej o siebie dawać do odstrzału mi teraz tych wszystkich pokurwieńców na przyspieszeniach. <laughs> Kilka głosów wydobywało się ze mnie coraz głośniej! Wtedy dwóch egzorcystów podeszło do niej, mówiąc: ujaw się nam, szatanie. A ona wstała i odpowiedziała: dobry wieczór.
Dlaczego wybrał pan akurat taką rolę narratora?
A czemu pan wybrał akurat rolę doktora?
私は不滅の最終決戦のため、菅笠若い僧侶の衣を身にまとい、寺へと向かった。この戦いだ、使える武器は言葉のみだ。ヌンチャクも刀も使うことは許されない。言葉の力のみでしか。
Gdyby te dwojku przykazu de gardę se skakali, a urazu dosem pochowali, ze sprzedawcu radu by dali weciech.
読み子、ドブで、身元さめだらで。
Mimo to sam nie dal rady, wszyscy w powiecie wyleteli w powietrze. Bom!
Nie był to pierwszy wywiad. Dla mnie ani dla niego. I łatwo nie było też. Szczególnie w przypadku tak doświadczonego chorego. Są takie sytuacje, w których nie masz pewności, czy twoje narzędzie badawcze ma w sobie wystarczająco odporności i w trakcie rutynowej już z pacjentem gawędy zdasz sobie sprawę, że system twój również zawiera błędy.
Za kogo się masz? Że niby władasz słowem lepiej niż Sapkowski, twój skill nie jest boski, a więc podryfujesz na dno. Upadną z miejsca na ciebie oczy demona. I każdego z osobna innym głosem przywoła.
Stało się tak, że po tobie została tylko maszyna do pisania. Nic już nie widzisz, nic już nie słyszysz, tylko piszesz, piszesz, piszesz. Mówiąc krótkimi słowami, słowa mi tylko zostały po tobie, nic więcej.
Ten wiersz, ta data. Napisał pan to w dniu jej śmierci, prawda?
Całe życie na bezdechu. Łapać tlen to jakby kobrę. Zbyt wiele tutaj o grzechów. Umoralniasz? To się oprę.